Gdzie? Dobra, widzę, widzę.
Jeden powalony.
Tak, no. Pojawia.
Dobra, jestem już, nie było mnie chwilę.
Leży jeden.
Szaczku leży.
Daj.
Siemano, z tej strony WłOdAR, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny zestawik dla Was. No i dzisiaj tak troszeczkę coś innego, nie STG, nie BAR, ani nawet nie NZ, chociaż to już jest w przygotowaniu odcinek dla Was. Natomiast dzisiaj będzie VARGO, czyli coś w ogóle nie z Vanguarda. Oczywiście do tego wziąłem sobie Pepeszę już z Vanguarda, no ale teraz VARGO, dlaczego w ogóle to? Jakby dużo broni właśnie z Vanguarda dostało buffa, dużo broni z Cold War'a dostało nerfa, natomiast nie VARGO. VARGO właśnie dostało lekkiego buffa, no i myślę, że tak właśnie może gdzieś wejść w miejsce XM4. Oczywiście uważam, że nadal XM4 jest bardzo dobra, no ale teraz właśnie to VARGO na bardzo podobnym poziomie. Także ja polecam sobie to przetestować. Do tego wziąłem sobie Pepeszę, dlatego że VARGO, no może nie uważam, żeby było tak bardzo dobre jak STG, na przykład na 150-200 metrów, bardziej do tych 100 metrów, a co za tym idzie, wolałem PM-a po prostu na zdecydowanie bliższe te dystanse. No to prawda jest dużo PM-ów na bliższe dystanse, ale jakoś tak Pepesza mi do tego przypasowała build pod biodro. Także ja Wam pokazuję tutaj te buildy, które polecam oczywiście przetestować. No i zapraszam Ciebie do tych gameplay, no bo oczywiście gierki mocarne, także miłego oglądania.
Siedli z fury.
Snajper ma jeden, no.
Obity, powalony.
Jedno lewo. Strzelać. W domku będzie cofał.
Tak, do domku spierdolił. Drugi jest za furą.
Gdzie do domku? Jak?
Jeden powalony na pomarańczu, a jeden do domku chyba biegł właśnie.
Polecić.
Tak, jest w domku, jest w domku.
Nice.
Leci, plecy. Kolejny team, kolejny team.
O, plecy, no.
Masz to Jeszcze jeden lotnik.
Powalony. Jeszcze jeden lotnik, patrzcie, góra.
A macie live'a. Ja już go puszuję.
Go, go. O, jeszcze ktoś chyba, czy to wy?
To on chyba.
To on, to on. Wyjdzie mi. Ogarnięty chyba.
Na dachu chyba on jest.
Nie, nam przy marku cały czas.
Nie, nie. Powalony. Na drogę wpadł.
Nalot.
Z pomarańcza, z pomarańcza.
Tak, plecy, no.
To jest snajper.
Dawajcie go.
Jest snajper przy domku dosłownie, obok nas.
Jest przy domku, tak.
Jest roska czarna. Nie, to nie roska.
Zeskoczył w dół chyba.
Tam jest, na niebieskim.
O.
Dlaczego teraz?
Jest jeszcze dwóch, dwóch, dwóch.
Ciekawie trochę. To dwóch jest, ta.
Dobre mają bicie.
O. Ale mamy przewagę nad nami. To desant jakiś.
Desant.
Na luty, na luty.
Ta.
One shot, nice.
Powalony.
Tych dwóch, nie?
Ta.
Na czerwonym jeden, bez kewa.
W domku jeden.
Kurwa, jestem na...
Kawie ma.
Smoka zater.
Dobra, zmienić pozycję, bo... Chujowo.
A wy kupicie mnie tak przy okazji?
Kupił, tak?
Chyba uciekł do tego domka.
Dajcie go dojedziemy.
Dwóch tam musi być.
Wykupił, wykupił.
To ja bym obił może najpierw.
Ja mam jednego stuna, jak coś.
A to tak, spokojnie.
Zero ma jeden.
Mogę na górę rzucić stuna.
Powalony.
Go.
I co? Gdzie ten drugi? Jest tam? Nice.
Mam go.
No ja bym wykupił jeszcze jednego. Może gdzieś na swój lód wrócił.
Macie na pesku.
On tam macie tam jakiś lód do dropa?
5,5 koła.
Może kupimy dropa?
Leć po swoje.
Patrzcie.
Lotnik.
Chyba bezpy bardziej, lepiej.
Lotnik czy...
A, da.
Chyba lotnik. Nie, jest na dole.
Ja wiem, to wybiłem powietrze.
Patrzcie, od góry mamy trójkę. Od tego Bounty.
Ty, z lewej jeszcze chyba coś.
Od Bounty, panowie.
A nie patrzcie na plecy od Manti, no.
No.
Ta czwórka.
Po kanapkę dostaniemy. Tak. Jeden jest bardziej w prawo, dwóch po lewo. Ale head glitchuje tam.
Kurwa, jak mnie obijają, ja pierdolę.
Byłem też z lewej.
Ale Yuki was wszystkich uratuje. Patrzcie, gdzie jestem, zrobię im
Dobra, cicho, cicho, cicho.
Lewej. Snajpa ma.
Jeden po kewie, jeden powalony.
Dobrze.
Nice, już wiesz.
Dojazd, dojazd tych skurwysynów.
Drugi też ma 0 już.
Kurwa, nie mam granatu.
Na live jest 0. Nice.
Leży. Jest.
Łukasz. A, całkiem przyjemne to VARGO. Całkiem, całkiem. Właśnie jak widać.
Ma ciekawe coś?
Kierownica. To jest.
Masz włodar.
O, czekaj, bo poleciałem trochę.
No to czekaj.
Boże.
Dachu jeden.
A co, po gułagu czy... Ej, ktoś wali z prawej do mnie. Ej, snajper wali, kurwa.
Z tego domku chyba.
Dwóch dach leży tutaj, u mnie.
Niebieskiego, no. Na górze go masz, włodar. Tu jest na daszku Heniek, uważaj.
Wow. Nie, zabici, spokojnie.
Zdjęty, zdjęty z dachu.
A, dobra.
Teraz dopiero zdjąłem.
Przede mną. Przede mną, przede mną.
Idę podnieść.
Nie mam bicia. Lewie ma trochę.
Ja mi robię plecy zaraz.
Tam gdzieś jest.
W środku w domku ma na zero. I na dachu jest jeszcze, na dachu obity.
Ja leżę.
Powalony jeden. Jeszcze na mnie, na mnie, na mnie, na mnie! Kurwa, z pompą. Dawajcie go, z pompę ma z ziemi.
Widzę.
O, kurwa.
Po kewie. Teraz też to. Mocno biją.
Niestety zero.
One shot jeden, totalny zero. Film już ma. Musi. Goni mnie, goni mnie. Nie mam ammo.
Kurwa.
Kolpować mnie chciał.
Ja bez samo, nie?
Przegrałem.
Na Sapenie widziałem dużo typa.
A, bo tu jeszcze red jeszcze. Dobra, ja palę bez to i masz na resztę hajsu.
Dzięki.
Ta, zauważyli mnie, kurde.
Leczę ci jeden, po kewie jest trochę.
No, dupa. Nic tu osłon nie ma.
Dobra.
Czy Steamy zamieniłem?
Mamy hajs, spokojnie.
To!
Ło, tak.
Nie ma.
Ja oddaję projekty, ale mimo tego jakoś tak mam o wiele większy
Aha, dobra.
Ja raczej umrę jak coś.
Nara leci.
spokój niż tydzień temu na przykład, gdy te terminy tak strasznie cisnęły. I tak było niepewne. A teraz myślę, że jakoś to pójdzie. No zobaczymy, jak mi pójdzie przez ten weekend, czy zdam wszystko.
I robimy dropa od razu, chodźcie.
Dobra, taki podjazd.
A pracy mi zostało napisać 10 stron i bailando.
A, tu masz tam typów, o kurwa.
Podjeżdżałem je na grób.
Dwa dropy.
I
Podchodzą pod dropa chyba, tak. Ja biorę dropa, lecę do chłopaków pomóc.
No luzem, mam jednego już.
Jeszcze jeden leży. Leży.
Jest na tym, na silosie, na samej górze. O, w mordę.
No jest, faktycznie, widzę chuja.
Ląduj mu nawet.
No taki mam zamiar właśnie.
Leży za tobą lecę.
Zero ma. Powalono.
Jeszcze ktoś?
Ta, biega. Live.
Tak.
Obity mocno. Schował się za sianem. Bez kewów jest.
Okay. Do środka, do stodoły wbieg. Dawajcie ich. Nice.
Weź Jurki jeszcze na zapas, bez.
Ja super.
Ja odpalę za chwilę, bez po.
Możesz już.
Odpalę.
O! Jakiś śmieszny to jest.
Co się stało?
No nalot mnie powalił.
Ło, jeszcze ja dostaję.
Na pewno. Jojo, to są lotnicy.
Leci, leci. Tak.
Ło, walą na blisko.
Leży jeden. Drugi na mnie. Tak, chyba jest.
Dawaj.
Pewnie dalej lądował, tak.
Elo, Henry.
Tak.
Dół jeden. No on dół. Zielony. A dobra, widzę. Ja rozpalę następnego. Na górze jest.
Na żółtym jest jeden.
Dwa inne team.
Tak.
O, ja mi się skończyło. Nice. 8 kul w farmie.
Pomarańcz. Są tutaj.
Gdzie? O, dobra, widzę, widzę.
Jeden powalony.
Tak, no. Prawie.
Dobra, jestem już, nie było mnie chwilę.
Leży jeden.
Szaczku leży.
Fajny.
Kurwa, chłopaki we dwóch jadą.
Tak.
Nie, nie, nie.
Osoby mi się pomyliły.
<laughs> Dobra, chodźmy tu na tego live'a, co...
Dwóch gości, czerwony i pomarańcz.
No już idę, idę.
Okej.
Jeden bez kewa.
Jest, jest, podchodzicie, włodar.
Jeden powalony, dobity.
Wbijam im na plecy.
Dom, w tym domku.
Dwóch jest na czerwonym.
Five.
Jeden bez kewa.
Jest jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Bez kawa.
Powalony.
Jeden leży, drugi bez kawa, plecy dostałem. Dałem go tam.
Drugi, ostatni spier...
Powaliłeś tam tego, co był jeszcze? Chyba jeszcze ktoś.
Podniósł się. Dojebałeś go?
Ta, ale jeszcze ktoś chyba. Wipe'a nie było.
Chyba nie mam czynności.
Jaki?
Stary, skończyło się domyśleć.
Dwóch gości. Jeden zabity.
Na górce, na górce.
Dobra.
Polacy.
Ło, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Polaka wylot.
Z lewej jeszcze gdzieś dostaję.
Kurde, ja poleciałem.
Ja mam selfa, ja mam self. Oj, chuj.
Jest przy tobie? Jest przy tobie.
Spuszował mnie.
Jest chuj.
Ta. Synek Polak. <laughs>
O. Kolejnych Polaków dojechaliśmy, elegancko. Elegancko.
Kurwa mać. <laughs>
Ty 89 to jest rocznik, chłop ma syna.
To jest, wiecie. Budowanie fejmu to jest, nie?
Wiem.
Potem ktoś będzie, o kurde, on mnie kiedyś zabił.
Fuck, ja nie mam nic, kurwa, ani kebów, ani broni, nic.
Tutaj. O, mnie zbili. Kurde.
Jest, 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 bro. Dawaj. Ło, na...
To jeden. Za drzewem. Poszedł do nie ma kawa. Za drzewem.
Typów na dropie.
No to czemu? Zabijmy ich.
Tak? Ze trzech co najmniej. Lecą tu na kapital biegną.
No zabijmy ich.
I na wieży tu są.
Bijemy ich, no. No ludzie.
Tu, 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 tu. Patrzcie. Dwóch.
Oni po prostu. Biją się. Do budynku. Leży.
Ja.
Środkowy. Przy mnie biega. Ale Peter.
Gdzieś tu desant jakiś.
Dobra, mam go. Nie. Nie bije.
Zero ma.
Mam go, mam go. Plecy dostawałem.
Plecy od kościoła.
Leży.
Jeśli dotrwałeś do tego momentu, dziękuję Ci bardzo za oglądanie. No i miło by było, gdybyś dał znać, co sądzisz o tym typu filmu, gdzie jest to po prostu bardzo mocno pocięte, że te filmy są po prostu krótsze. Jeszcze raz dzięki i do następnego.